Circus of Pain. Po mojej lewej stronie Martin Lewandowski, witam serdecznie.
Witam was, cześć.
Współwłaściciel oczywiście marki, no i już chyba takiej topowej marki, jeżeli chodzi o organizację walk w Europie. Mogę tak powiedzieć?
No miło, że tak mówisz, oczywiście, no wiesz, 12 lat na rynku, no mogę śmiało powiedzieć, że nadajemy ton polskiemu MMA, to jak się rozwija, to w którą stronę to powinno pójść i te oglądalności, które robimy. Myślę, że też jakby sam rozwój portali MMA i to, że coraz więcej sponsorów się pojawia i ludzie chcą to oglądać, no to jest jakiś taki efekt i taka na pewno prywatna satysfakcja, no że to właściwy kierunek i fajnie robić coś, co ludzie jeszcze chcą oglądać i im się to podoba, no.
Złapię za słowo. Nadajecie ton polskiemu MMA. Mi się wydaje, że to już zaczyna być nadawanie jakiegoś takiego biegu MMA w Europie.
No mamy duże zakusy i zarzucamy tą wędkę na tą Europę, ale parę rzeczy no akurat w tym roku nam się pokrzyżowało i musieliśmy to przesunąć na 2017, mówię o jakichś tam dalszych ruchach, ale no owszem, no jakby jesteśmy osiągani na żywo w ponad 40 krajach, na 4 kontynentach, więc po prostu no nasz brand jest znany właściwie wszędzie tam, gdzie MMA istnieje, gdzie jest przynajmniej dwóch kibiców. Natomiast żeby powiedzmy wyjechać do takiej Anglii, zarabiać tam regularnie, no to czy w ogóle budować markę i świadomość ludzi, no to wymaga to trochę czasu. Tutaj też nam zajęło trochę parę lat, żeby móc teraz mówić o tak silnym brandzie, jakim jest KSW i powiem więcej, nawet do dzisiaj jeszcze potrafię, nie wiem, czy zobaczyć na profilu facebookowym czyimś, czy po prostu słyszeć w rozmowie, czy ktoś mi mówi, że się ćwiczy KSW. Czyli po prostu już to jest takie piętno, czy właściwie takie znamie pierwszego i że po prostu my jesteśmy już niejako dyscypliną, już ludzie tak to odbierają. To jest fajne, to jest wesołe, no ale to też potwierdza to, że jesteśmy no tutaj na tym rynku na pewno mocno silni.
Udało mi się złapać w Warszawie jeszcze na media treningu Macieja Kawulskiego. Rozmowa, mam wrażenie, z Maciejem była taka troszeczkę bardziej wysofistykowana i był trochę bardziej poważny. Czy ty z natury w tym duecie partnerskim, zawodowym, jako włodarze KSW, czy ty jesteś taki trochę bardziej wyluzowany? Widzę dzisiaj strój taki trochę elegans, trochę casualowy. Oglądałem ciebie na ważeniu, uśmiechnięty, że tak powiem, od ucha do ucha. Humor dopisuje? Jak nastrój przed jutrzejszą galą?
Słuchaj, no pierwsza rzecz, nie wiem, no mi się wydaje, że to, czy ja jestem bardziej wesołkiem, największym wesołkiem na pewno na KSW 37 jest Popek. <laughs> Nikt go nie pobije. Natomiast no wiesz, no już potrafimy się tym rzeczywiście bawić. No nie wiem, może tak akurat zauważyłeś, może Maciek miał dzisiaj, czy tam podczas media treningu gorszy dzień. Wydaje mi się, że już jesteśmy tak długo biznes partnerami, że mam wrażenie, że też dużo naszych cech się przenika i gdzieś tam, wiesz, miksuje, dokładnie. I humory nie, no humory dopisują, no tak jak wspomniałem, gdzieś, bo jest to trudne jednak przy takiej skali przedsięwzięcia, rzeczy, które mogą się nie wydarzyć, nie zadziać, ilość tak zwanych fuck-upów, które mogą się po drodze wydarzyć, no może naprawdę jest to bardzo dużo. Więc jakby, ale po latach no, na tyle jesteśmy w stanie mentalnie, że tak powiem, ogarnąć to i jeszcze znaleźć tą frajdę z tego, że się robi tak duże i fajne i ciekawe wydarzenie. No i nie chciałbym nigdy tego zgubić, bo inaczej, wiesz, jeżeli ta taka radość z tego by mi odeszła, no to nie wiem, to chyba po prostu kogoś na moje miejsce bym wstawił wtedy i się usunął w cień, mówię szczerze.
Wiem, że gala dopiero jutro i tak naprawdę nie można chwalić dnia przed zachodem słońca, ale chyba już możemy po cichu myśleć i gdzieś tam mówić, spekulować, że gala, ten cyrk bólu to jest chyba spektakularny sukces i ta Tauron Arena to strzał w dziesiątkę.
No zdecydowanie tak. No, trzeci raz jesteśmy tutaj, 3 razy wypełniamy po brzegi. Teraz zdecydowanie moglibyśmy, no nie chcę powiedzieć podwoić, ale no jest na 17 tysięcy, myślę, że 25 tysięcy biletów, może nawet do 30 byśmy spokojnie przy tej gali sprzedali. Pay-per-view się sprzedaje świetnie, jak na razie ta przedsprzedaż, więc liczę też na rekord sprzedaży pay-per-view. No i w ogóle hala w 3 dni opędzelowaliśmy całą halę, została sprzedana do cna, teraz w ogóle jakieś pojedyncze bilety gdzieś się pojawiają, bo wiadomo, różne przypadki losowe, ale w 3 dni sprzedaliśmy halę, świetnie się sprzedaje pay-per-view, no więc jakby tylko można się cieszyć.
Jeszcze trzy krótkie pytanka. Były jakieś fakapy po drodze, takie mocne, które wybiły was z rytmu, jeżeli to nie jest tajemnica?
No oczywiście, to proszę tylko pyk sobie. Oczywiście, że tak, no nawet kiedy to było 2 dni temu, no, uciekła nam sprzed nosa walka, znaczy może nie uciekła, bo to jakby no Irokez niestety wylądował w szpitalu z Enomoto, no chciał wykorzystać sytuację do negocjacji kasy, na co jemu nie pozwoliłem i po prostu się pożegnaliśmy. No ale dzięki tutaj sprawnemu działaniu Wojsława Lesieckiego udało nam się zmontować tę walkę i rzeczywiście to, co obiecaliśmy, czyli że dowieziemy 9 walk, dowieźliśmy, ale no to było tak, że jedna nocka była nieprzespana, no bo to trzeba było znaleźć przeciwnika, Japonia, Stany, Brazylia, to wiesz, to różnice czasu, tak, no po pierwsze trzeba było znaleźć kogoś, no kto jest w stanie po pierwsze wyjść w tak krótkim terminie, a nie chcemy kogoś, kto właśnie, nie wiem, pół roku nic nie robił, Udało się pozyskać i Zawadę, czyli fajnie, bo właściwie z Niemiec szybciutko przyleciał, no i Radomskiego, gdzie miał tam, no nie wiem, godzinę drogi.
Godnego.
Jeden i drugi był w gazie, jednemu i drugiemu, znaczy jeden zrezygnował z walki, drugiemu chyba odpadła walka, czy coś takiego, no ogólnie byli przygotowani, no bo też nie chodzi, żeby w ogóle wypełnić tą lukę i wstawić jakichkolwiek zawodników, tylko żeby ci zawodnicy jeszcze wyszli i pociągnęli później show, no bo oni po zamknięciu tej klatki, to oni muszą pokazać, że kurczę, fajnie było zobaczyć tą walkę, więc są zmotywowani, rozmawiałem z jednym i z drugim, czy rzeczywiście tak są poważnie nastrojeni do tej walki, więc wiedzą, że dużo też ryzykują, ale ja się cieszę, że wiesz, że znajdują się tacy zawodnicy, którzy podejmują tak zwane wyzwanie last minute. No.
Czy ty i Maciej, jako szefostwo, że tak powiem, osoby, które no, są na tej samej górze i mają tak naprawdę ludzi, którzy wykonują pracę, którzy przygotowują tutaj całą te spektakularne wydarzenie, całą tą galę. Czy wy jednak należycie do osób, które trzymają rękę na pulsie do ostatniej chwili? I takie może dziwne pytanie, sypiacie w ogóle na te kilka dni przed galą, czy to jest 24 na dobę, praca, praca, praca i dopiero siadacie sobie powiedzmy z jakimś trunkiem na spokojnie już i oglądacie walki, wtedy jest dopiero chill out?
Najfajniejszy jest ten moment, kiedy rzeczywiście już gala, wiesz, dobiegnie końca i ciekawe walki ma się za sobą, bo rzeczywiście ilość elementów, które mogą się posypać, tak jak mówiłem, jest przeogromnie duża na każdym możliwym etapie. Nie no, sypiamy, oczywiście nie sypialiśmy lata temu, bo były gale te pierwsze, gdzie robiliśmy wszystko w ogóle, od rozstawiania, wiesz, krzesełek po sprzedaż biletów, ustawiania świateł, wymyślania sceny, budowania, więc naprawdę jakiego elementu, no wiadomo, teraz przy takiej hali to byłoby to fizycznie niemożliwe. Ale trzymamy rękę na pulsie do samego końca i myślę, że też w tym tkwi jakiś taki, jak można powiedzieć, sukces KSW, że jednak my dopinamy to wszystko i dbamy o tą jakość i nie odpuszczamy, czyli jesteśmy od początku do końca przy każdej produkcji, a nie, że przyjeżdżamy, nie wiem, odpalamy cygara, w pierwszym rzędzie oglądamy i idziemy tylko gadać o wynikach finansowych. Więc no, nie wiem, czy wszystko odpowiedziałem.
Myślę, że tak. Ostatnie pytanie. Co ciebie jako człowieka, jako współwłaściciela KSW, jako fana MMA w dalszym ciągu napędza, kręci, nie wiem, łechce podczas organizowania, robienia tych gal i tych takich ogromnych przedsięwzięć?
Słuchaj, no od kilku lat udaje się zrealizować jakiś tam plan, jak w każdym biznesie, bo to jest biznes, wiesz, są jakieś założenia, które nie do końca później można zrealizować z różnych względów. Wiadomo, są też, no tak jak mówiłem, na przykład mieliśmy w tym roku być w Anglii, nie udało się, ale to się związało akurat z prywatnymi tam sprawami Mameda. Chcieliśmy galę zrobić z Mamedem w roli głównej, więc są jakieś zewnętrzne okoliczności, które przeszkadzają.
Więc pierwsza rzecz to jest to, że po prostu wiesz, no zakładasz sobie jakiś pewien projekt i ten program realizujesz i doprowadzasz go do szczęśliwego końca. To, że właśnie coraz więcej ludzi ogląda KSW, ogląda MMA, coraz większa ta baza fanów rośnie, to też napędza po prostu do tego, żeby jeszcze robić większe, ciekawsze zestawienia zawodników, że jeszcze większe hale zdobywać, wychodzić właśnie na świat i w ogóle taki rozwój po prostu, że to nie ma stagnacji. No i oprócz tego, że to jest super rozrywka, no w momencie, kiedy już wiesz, już te drzwi się otworzą, no to ja już jestem naelektryzowany i tak naprawdę no, emocje to mi tydzień schodzą, więc wiesz, to są, no nie wiem, byłeś pewnie nie raz, więc widziałeś, czułeś, to jest tak jak koncert trochę, można słuchać sobie płyty nawet na super sprzęcie w domu, ale idziesz na koncert i to są ciary, to jest, wiesz, kupa emocji i to chyba grzeje człowieka dalej do tej pracy.
Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiałem, ale w dalszym ciągu cash też motywuje?
No jasne, no oczywiście, tak. No słuchaj, no ja zrobiłem, wiesz, no ostry wabank kiedyś, bo pracowałem dla hotelu Marriott i miałem naprawdę tam błogie i ciekawe życie i obiadki, i socjal pełen i tak dalej. No i mi się rodziło dziecko, ja zrezygnowałem z tego socjala, z tej super pensji, z tej super posady i zainwestowałem swój czas i swoją jakąś przyszłość w MMA, no i nie żałuję, ale było ryzyko finansowe i mentalne też takie, czy oby na pewno dobrze robię. No więc wiesz, zarabiam teraz lepiej niż w Marriotcie, no umówmy się. <laughs>
Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, jak to mówią. Małe typowanka na koniec i już naprawdę nie zadaję więcej pytań.
Nie odpowiadam na takie pytania, w sensie kto, co, bo nie, dlatego, że po prostu wiesz, z naszych stron, jak z naszych ust, jak my mówimy o tym, jeżeli o, stawiam na tego, to już pomijam, że już psuję interes bookmacherem, to dwa, zawsze sobie ktoś może pomyśleć, aha, czyli znaczy, że tamten na przykład ma jakąś kontuzję, albo coś robi, albo go faworyzuje, albo coś tam, albo rozumiesz, więc wszyscy są zdrowi, mogę tyle powiedzieć, wszyscy są zmotywowani, nie ma żadnych, że tam kogoś nóżka boli i tak dalej.
Nie, nic?
Wszyscy są gotowi, wiesz, nakręceni, więc...
Oczywista rzecz jasna. Zmieniam pytanie w takim razie. Ostatnie, obiecuję. Walka Pudzianowski, Paweł Rak, Popek. To jest naprawdę będzie dobre MMA, czy to jest raczej taki, że tak powiem, trik marketingowy? Rozmawiałem z Mariuszem, Mariusz powiedział, jak prawdziwy facet, słuchaj, ja dostaję walkę, ja tą walkę biorę, jestem sportowcem, wychodzę, biję się, wygrywam, przegrywam. Koniec tematu. Jak to wygląda z waszej strony?
No, ciężko powiedzieć, jeżeli chodzi o Pawła, no bo Paweł tu jest jednak tą bardziej tą niewiadomą, no bo Mariusza mieliśmy okazję widzieć już nieraz. Potrafił zaskakiwać i wiesz, i kręcił w parterze Pawła Nastulę, olimpijczyka w judo, i potrafił znokautować przyjeżdżającego Brazylijczyka Gracie'ego wiesz, z bardzo znanej rodziny.
Więc wiesz, Pudzian też jest full of surprises, jak to się mówi, więc jakby, no i też jest przez to bardziej może przewidywalny. Popek, ciężko powiedzieć. Natomiast no ja oczekuję rzeczywiście on ten czas, który spędził u Różala, że to jemu weszło w kość. Pamiętajmy, że też jakby Popek no, jest gościem, który już te 3 walki ma za sobą. Co prawda ma później bardzo barwny okres innych sportów, uprawiania innych sportów.
Ośmioletni.
Tak, ministrantem nie był w tym czasie, więc ja zresztą nie oczekuję, żeby był do końca. Natomiast no ciężko, no chciałbym, żeby on rzeczywiście pokazał, że ten, wiesz, ten czas u Różala spędził poprawnie, z ręką na sercu przejechał i przerobił ten swój plan, który założył cały team Różala. No ale pamiętajmy, że jutro jeszcze wejdzie taki aspekt, który jest w ogóle nie do przewidzenia, czyli psychika. I nawet ja śmiało jakieś tam, nie wiem, z 2 miesiące, czy kiedyś mówiłem, że Popek udźwignie to, no ostatnio słyszałem wywiad, że mówi, że jednak może to zrobić na nim wrażenie, nie? No bo umówmy się, te galóweczki, na których on walczył, no to naprawdę były galóweczki. Tu jest no, Champions League i to zrobi wrażenie na wszystkich, kto przyjdzie, od widzów po zawodników, więc to jeszcze trzeba mieć mocny łeb. Na pewno ma ten mocny łeb, bo jednak tych koncertów trochę w życiu zrobił. Natomiast myślę, że będzie trochę, wiesz, pójdzie to jemu po kościach, no, powiem, że przeleci to po niego, no, po nim.
Słowo się rzekło, kobyłką płotu. To było ostatnie moje pytanie. Bardzo, bardzo dziękuję za długą i taką konstruktywną rozmowę. Życzę najlepszego i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.